Huawei to jest partner strategiczny dla Playa, ale nie jeżeli chodzi o sprzedaż smartfonów. Mam nadzieję, że tak będzie w przyszłości. My z Huawei współpracujemy od samego początku, jeżeli chodzi o budowę naszej sieci, czyli to, co jest najważniejsze dla operatora komórkowego. Huawei był partnerem, jednym z pierwszych w ogóle partnerów firmy P4 w Polsce. I dlatego o tym wielokrotnie dzisiaj mówiłem, że ta długa współpraca technologiczna, mam nadzieję, że się przełoży na bardzo fajną współpracę sprzedażową już, jeżeli chodzi o sprzedaż smartfonów. I te dwa modele z rodziny Ascend, które dzisiaj wprowadzamy, mam nadzieję, że będą fajnym przykładem tej dobrej, pozytywnej współpracy. Oczywiście P1 to model, który naprawdę robi bardzo, bardzo duże wrażenie. To jest model z wyższej półki, z dużymi możliwościami, pokazuje, na co stać technologów z Huawei i to też pokazuje kierunek w przyszłości, w jakim kierunku będzie ta firma podążała i myślę, że za kilka miesięcy będzie naprawdę najpoważniejszym konkurentem dla tych największych marek na rynku, o ile już teraz tak naprawdę nim nie jest. Ja bardzo duży potencjał widzę jednak w tym P300, bo to jest telefon tańszy, dużo tańszy, z niższej, średniej półki cenowej, a w tej półce sprzedajemy mnóstwo telefonów i tak naprawdę ludzie się zachwycają telefonami takimi jak P1, ale nie kupuje je zbyt dużo klientów. Tak naprawdę klienci masowi kupują te telefony z tańszej półki i tam P300 ze swoimi możliwościami, z naprawdę dużym ekranem i z bardzo przyzwoitym procesorem, wydaje mi się, że może dużo, dużo, dużo porozrabiać i tego sobie i Huawei życzymy, bo tak naprawdę nie chcielibyśmy, żeby ta marka była jakąś taką marką niszową, którą nikt tak naprawdę, której nikt naprawdę nie zna, oprócz kilku osób, które oglądają komórkomanię. Tylko chciałbym bardzo, żeby to była marka masowa, bo ma taki potencjał i w perspektywie czasu, powtarzam to już od jakiegoś czasu, tak będzie. I P300 jestem przekonany, że będzie hitem. My jesteśmy bardzo zadowoleni ze sprzedaży iPhone'a. To jest połączenie, bardzo dobre połączenie technologii i takich emocji, które mogą być wokół produktu i to jest połączenie idealne. I mimo tego, że nie udało nam się wprowadzić tych modeli wcześniej, w normalny sposób, jesteśmy absolutnie ostatni na rynku, to jednak ciągle dobra cena, jaką oferujemy na to urządzenie, powoduje, że ona się cieszy dużym zainteresowaniem.
Ta różnica, przypomnę, w wielu abonamentach sięga nawet 1000 zł i to powoduje, że naprawdę ludzie, którzy w ogóle rozważają zakup iPhone'a, wybierają się do Playa. Co bardzo ciekawe, oczywiście sprzedaje się najlepiej najnowszy model 4S, ale też równie dobrze sprzedają się modele poprzednie. Nawet model 3GS, który jest modelem już, który dosyć długo jest na rynku. Jednak bardzo dużo ludzi chce rozpocząć swoją przygodę w ogóle z systemem operacyjnym przygotowanym przez Apple'a i niektórzy decydują się na to, żeby zrobić to właśnie z telefonem iPhone 3GS. Dlatego jesteśmy bardzo zadowoleni, naprawdę z dużą nadzieją patrzymy w przyszłość, czytamy plotki, które się pojawiają na portalach na temat kolejnego modelu iPhone'a. No i mamy nadzieję, że on również, wchodząc do Polski, wejdzie na takich samych zasadach jak u innych operatorów również w Play. Wyniki przenoszenia numerów pokazują dwie bardzo ważne tendencje. Pierwsza to jest taka, że rośnie, czyli ta liczba ciągle rośnie. W tamtym roku chcieliśmy bardzo, żeby rynek przenoszenia numerów przekroczył milion. W tym roku wiemy już, że to w ogóle będzie oczywiste i nastąpi wkrótce. Z tego co pamiętam, to chyba 30% więcej ludzi w pierwszej połowie tego roku przeniosło numer niż w tym samym czasie w ubiegłym roku. To jest pierwsza tendencja, bardzo pozytywna. No i druga pozytywna, która nas cieszy, to to, że ciągle Play utrzymuje bardzo fajną, silną pozycję jako lider tego rynku. Ja oczywiście wiem, że zauważono tam pewien spadek z 70 do 64%, jednak ciągle utrzymujemy tą tendencję i nic nie wskazuje na to, żeby ona się zmieniła. Dla nas jest to duży sukces, bo jeżeli spojrzysz na to, co robili nasi konkurenci przez ostatnie pół roku, to nasi konkurenci bardzo, bardzo promowali przenoszenie numerów, bardzo przekonywali klientów do zostawania w ich sieci, bardzo przekonywali klientów o tym, że są w ogóle operatorami, których najwięcej Polaków wybiera. Jeden z naszych operatorów, konkurentów do dzisiaj tak przekonuje klientów i mimo tego, mimo tych wielkich nakładów komunikacyjnych, mimo tej takiej strategii, która jest realizowana przez dobre pół roku, wyniki tego nie odzwierciedlają, bo spadek nasz kilkuprocentowy to nie jest zmiana na fotelu lidera. My jesteśmy absolutnie, totalnie, ciągle, tak jak napisał to jeden z portali, my miażdżymy konkurencję, jeżeli chodzi o przenoszenie numerów i wcale nie zamierzamy tej żółtej koszulki lidera oddawać.